Test Xiaomi Watch 2. Zegarek wygląda dobrze. Ma standardowy pasek 22 mm, łatwo go wymienić. Tutaj to zapięcie może nie jest najlepsze. Pokażmy, o co chodzi, że gdy zapinamy, wyświetlacz 1,43 cala, bateria 495 mAh. Że tutaj jak zapinamy, to jest niewygodne, że trzeba tą końcówkę włożyć tutaj pod, co zawsze jest mało wygodne przy zakładaniu, ale to taka mała wada i trzeba ten zegarek wtedy poprawić i przeszkadza to trochę i uwiera ten pasek. Ale poza tym zegarek jest dość tani w porównaniu na funkcje, które można uzyskać. Ładuje się szybko. Ładowarkę mamy do niego magnetyczną. Nie ma ładowania indukcyjnego. Po każdym wyłączeniu wymusza wpisanie kodu lub wyrysowanie symbolu, z tego względu, że mamy płatności bezgotówkowe. W nim NFC. Ładowarka magnetyczna. Mamy tutaj dwa takie bolce. Tutaj wkładamy zegarek. Nie ma większego problemu. Ładowarka się nie rozłącza i trzyma. Nasz Watch 2 jest nieco tańszą i okrojoną wersją flagowego modelu korporacji Xiaomi Watch 2 Pro, który to różni się na przykład materiałem wykonania. Tutaj mamy aluminium, tam mamy stal. Jak również w tym modelu brakuje LTE i SIM. Poza tym różnic innych to właściwie nie ma. Szkiełko po miesięcznym użytkowaniu moim nie posiada żadnej rysy, co bardzo dobrze wróży na przyszłość. Oczywiście nie mam żadnej osłonki i tak dalej. Teraz odkąd podpięliśmy ten zegarek, czyli chwilę temu, już naładował się o 5%, czyli całkiem szybko. Bateria tutaj to jest 495 miliamperów, ale nie starcza na zbyt długo. Deklarowanie producenta to 65 godzin. No ja myślę, że wytrzymuje, jednak codziennie raczej trzeba go ładować, jeśli się używa. Wyświetlacz AMOLED. Wyświetlacz AMOLED 1,43 cala, rozdzielczość 466 na 466 pikseli oraz jasność 600 nitów. Procesor, który znajduje się na pokładzie tego sprzętu, już 2% się podładowało, To Qualcomm Snapdragon W5 Plus Gen 1. Łączność mamy Wi-Fi, Bluetooth 5.2, NFC, GPS. GPS działa bardzo dobrze. GLONASS, Galileo, BDS, QZSS, czujniki, barometr, kompas, pulsoksymetr, SPO2. Wszystko mierzy, bateria, która według producenta powinna te 495 mAh, które powinno wystarczyć 65 godzin pracy, ale nie wytrzymuje. Waga 36,8 grama, wymiary 47,5 mm na 45,9 na 11,8 mm. Nie jest to ani bardzo duży, ani bardzo mały zegarek, ale wiadomo, jeśli ktoś ma małe ręce, to może trochę go nie wyglądać to najlepiej, nie oszukujmy się. Ogólnie zegarek jest bardzo dobry, bardzo dobrze wykonany i wszystko. Oczywiście na jego pokładzie system operacyjny, jaki on posiada, to jest oczywiście Wear OS od Google'a, nasz Android, tak, w zegarku, który pozwala na ściągnięcie różnych aplikacji z innych firm. A pamięć wbudowaną ten zegarek ma również i jest to 32 GB, czyli bardzo dużo. Mamy też sporą ilość oczywiście tarczy, możemy sobie wybierać. Widać, nie widać, coś tam widać. No na przykład taka reklamowa tutaj jest, taka jest zazwyczaj na opakowaniu, na różnych zdjęciach, które reklamują ten zegarek. Tarczę zmieniamy przyciskając, pyk, przesuwając. Bardzo duży wybór. Oczywiście mamy dostęp jeszcze z telefonu. Aplikacja Mi Fitness łączy szybko i stale nasz zegarek z telefonem. To jest taka moja ulubiona tarcza. Chaos się nazywa. Moja ulubiona dlatego, że no niestety dobrze na niej widać po prostu wszystko, są duże te elementy, a na niektórych innych jest trochę gorzej. Tutaj w takim głównym menu mamy od razu SpO2 mierzenie saturacji krwi, 71 BPM, 57 115, średnie też możemy mierzyć. Nasz sen 4 godziny 57 pokazuje. Tutaj mamy podstawowe treningi w tym takim głównym menu 4 stopnie.
Tutaj mamy od razu prognozę na jutro. Wear OS, mówię, daje dużo możliwości, dużo aplikacji. Zegarek jest bardzo dobry. Jedyna wada dla mnie, no to tam niewygodny pasek, to zapięcie, które pokazywałem, że chowa się pod pasek ta końcówka, żeby nie wypadała. Tutaj mamy różne aplikacje. O, tutaj możemy zobaczyć sobie treningi na przykład. Dzisiaj, no, 265 kroków zrobiłem, 6000. Wyłączył. Mamy 72% baterii, jak widać. Tutaj mamy dwa przyciski fizyczne. O, tu z boku. Nie mamy obracanego pierścienia, jak to często bywa. Tutaj mamy taki powrotu do innych aplikacji, do ostatniej aplikacji, jaką mieliśmy. O, że pokazuje nam te 4 stopnie. Dzisiaj mamy w Warszawie. A tu, że patrzyliśmy to. Dobra, no to tutaj te aplikacje, które są aplikacje do biegania, aplikacje treningowe, portfel, asystent, mapy, sklep Play, możliwość wyboru, tutaj możliwość sterowania aparatem, jak klikniemy, dostęp do kalendarza, wiadomości, oczywiście przez zegarek, o proszę, Biedronka, pyk, tyk, możemy odpisać Biedronce. Tutaj mamy taką klawiaturę, kuwerty. Jak widać, da się pisać. Napisałem bez problemu. No, napiszmy coś jeszcze, żeby nie było. Napiszmy swoje imię. Maciek. Cofnąłem. Maciw. Maciek. Mam palce normalnej, powiedzmy, długości, grubości i tak dalej. I jak widać, da się. Dobra. Nie chcę wysyłać. No nie wiem. Być może i wysłałem wiadomość Biedronce. Pyk. Wiadomości w każdym bądź razie mamy. Dzwonić z zegarka oczywiście również możemy. Z kontakty, klawiatura, poczta głosowa. Możemy odbierać na telefonie połączenia, czasami się przydaje oczywiście. Gdy jesteśmy na dworzu, raczej bardzo ciężko byłoby rozmawiać, natomiast gdy jesteśmy w pomieszczeniu, Gdzie nie ma zbyt dużych hałasów, raczej nie ma z tym problemów. Choć przez miesiąc użytkowania wiele razy ten telefon odbierałem połączenia na zegarku i jednak ich łączność nie była najlepsza. Na zasadzie tej, że rozmówca nie zawsze mnie słyszał. Ja raczej słyszałem dobrze, wiadomo, telefon, zegarek przyciska się do ucha, głupio to wygląda i mówi się i drze się do niego w miarę głośno, żeby ktoś usłyszał. Trzeba mówić raczej głośno, w miarę głośno i niestety nie zawsze rozmówca mnie słyszał. Nie wiem, czy coś trąciłem, czy nie. Wczoraj chyba jak odbierałem, albo ktoś się szybko rozłączył, ewentualnie właśnie przyciskając go do ucha, żeby tam dobrze słyszeć i tak był blisko ust, jak mówiłem, no to się rozłączył rozmówca, ale mógł się po prostu rozłączył, bo właściwie powiedział to, co chciał. Niekoniecznie. Nie jestem pewien, czy ja rozłączyłem tą rozmowę, czy nie. Zegarek dostajemy w takim ładnym opakowaniu. Xiaomi Watch 2. Tutaj podstawowe jakieś dane. Trochę nie widać, nieważne. Co do płatności zbliżeniowych, to mówię, to ekran za każdym razem co chwila się, jeśli nie mamy go na ręku, tak jak teraz jest w ładowarce, gdy jest na ręku, to nie stanowi problemu, ale co chwila się wyłącza i trzeba wpisywać z powrotem kod, czyli nie da się używać zegarka tak nie trzymając go na rękę, gdyż chwilę nie trzymając go, to tak jak mówiłem, ta tarcza, ekran się blokuje i trzeba od nowa wpisywać kod. No wiadomo, to dla bezpieczeństwa NFC. Z tego co rozumiem, to też nie można też zegarka po prostu tak przyłożyć. Jeśli jest na ręku, kodu nie trzeba co chwilę wpisywać, tak? Z tego co orientuję się również, żeby zapłacić tym zegarkiem, to trzeba wejść w menu, w portfel i dopiero go przyłożyć. Co nie jest wygodne, łatwiej mi się płaci mimo wszystko zwykłą kartą. To znaczy nie tyle zwykłą kartą, co po prostu telefonem. Bo nie muszę jakoś dziwnie wyginać nadgarstka, żeby przyłożyć go do czytnika, tylko po prostu Przykładam telefon i już. Jest to wygodniejsze. Tutaj jeszcze proszę, tak nie widać za bardzo, bo się światło odbija. Xiaomi Watch 2 User Manual. Taka śmieszna dosyć instrukcja obsługi. Taka wąska, no bo wiadomo, wymuszone to jest tym opakowaniem. Tutaj takie tam na ładowarkę. Nie, nie jest to plastikowe jakieś etui. No, sama ładowarka, z jednej strony wygodna, z drugiej strony jakby był zwykły pasek taki magnetyczny do ładowania, jak w innych telefonach. Ładowarki tam nie dostajemy oczywiście samej, tylko taką właśnie tę magnetyczną. To jest od tej opaski na przykład ładowanie. I to chodzi o to, że to wygląda ładnie, to które jest ta ładowarka, owszem, ale tu jest po prostu wygodniejsze to, że w tym wypadku, o magnetyczne i się od razu łapie, o jest stara opaska dosyć już Xiaomi. To tutaj to łatwo to po prostu przenosić, że jest mniejsze, mniej gabarytów i tak dalej. A w razie czego, no chodzi o to, że po prostu tutaj to ładowanie nie jest takie dobre do przenoszenia ze sobą. Telefon, zegarek naładował się do 89%. Można na nim oglądać na przykład YouTube. Jest masa aplikacji, jest Google Maps. Wear OS daje wiele możliwości. Jest oczywiście wiele możliwości treningów. Tutaj ta ładowarka jest ładna, ale te paski były troszkę wygodniejsze. Ten pasek nie pasuje już do tego, sprawdzałem. Inne ładowarki do Xiaomi, te nowsze takie, są tutaj węższe i to też tak nie do końca. Ta okrągła była stabilna. Ta okrągła do starszych zegarków była, opasek była bardziej stabilna. Tutaj to jest większe. Wygodne, nie odpada się, nie odpina się tak w przeciwieństwie, tak jak w tych nowszych opaskach z tą cieńszą, z przewodem magnetycznym, końcówką magnetyczną do tego, ale to się trzyma lepiej. To się na pewno też trzyma od tych ostatnich ładowarek do opasek, a to się trzyma najlepiej z tych wszystkich. To, które było takie stare. No, zegarek sprawia wrażenie konstrukcji dość wytrzymałej. Wyświetlacz jest bardzo ładny. Bateria to niestety inna opowieść. To jest solidny, porządny zegarek, ale mówię, bateria, jeśli chodzi o to, no niestety tak jest, że jest dosyć słaba. Co tutaj jesteśmy? Panel informacyjny, 62 MB śmieci. A? No i co z tym mogę zrobić? Wyczyść.
No to jest powiadomienie z zegarka. Dobra. Kolory jakie tutaj są, no są dosyć dziwne, bo po prostu staram się stworzyć własną tarczę do zegarka i jest teraz zrootowany, czy jak to się tam nazywa, jest w panelu sterowania wszedłem, co nie jest takie łatwe w tym zegarku. Dobra. Tutaj, tak jak już mówiłem, o, trzeba co chwila wpisywać. Wyłącza się to wiadomo, ze względu na to, że ze względu na po prostu bezpieczeństwo i oszczędność baterii. Pokazywałem już to, że można dzwonić, można płacić bezgotówkowo. No tutaj mamy jeszcze oczywiście opcje treningów. Jest ich bardzo dużo, są rozbudowane i jest to fajne. Co mi się nie podoba co do treningów? O proszę, styl dowolny, spacer, jazda na rowerze, bieganie, bieg przełajowy, bieżnia, więcej. Sporty wodne, aktywność na zewnątrz, można trekking, triatlon, wspinaczka, jazda na rolkach. Więc naprawdę jest bardzo wiele. Mnie tam trochę zmotywował oczywiście ten zegarek do treningów, co uważam, że jest bardzo dobry. Nawet proszę, taniec, sporty walki, sporty z piłką, sporty zimowe, sporty rekreacyjne, gry planszowe, <laughs> szachy, warcaby, go, brydż, gra planszowa. Czy nie uważacie, że grę w szachy, co może zegarek mierzyć spalanie kalorii na grze w szachy? Ruch ręką? A jak będę ruszał prawą ręką, a zegarek mam na lewej? No to co do kroków też, wydaje się, że nie do końca. Czego mi się tu nie podoba, czego nie ma? Jazdy na hulajnodze, gdyż ja czasami jeżdżę na hulajnodze. No to żeby sobie jeździć na hulajnodze uczciwie, to wziąłem jazda na deskorolce. Jest jazda na deskorolce, jest jazda na rowerze oczywiście, ale nie ma jazdy na hulajnodze. Może dlatego, że dużo hulajnóg elektrycznych, więc stwierdzili i tak dalej. Nie wiem, ale nie ma. No dobra. Więc treningi są dobre. Co do kroków, wydaje mi się, że różnie z tym bywa, gdyż na przykład jeżdżąc wózkiem po Biedronce, nie wiem, na zakupach, czy jak nieraz idę, to trzymam rękę na pasku od plecaka. Wydaje się, że wtedy, pomimo tego, że ma GPS, kroki się nie mierzą. Nie zawsze jest to miarodajne. Bateria. No można sobie obejrzeć na przykład YouTube'a nawet na tym zegarku. Sam Wear OS nie ma takiej możliwości. Na ten film już kręciłem, ale możliwość ma Samsung Internet ściągnięty na zegarek. Tutaj jest przeglądarka, pyk, jest. I tutaj kolory, mówię, są dziwne, bo sobie chciałem tarczę zmienić na razie.
Tutaj mamy <laughs> Samsung Internet, wczytuje się. Pyk, mamy może ultra baterię, YouTube, Google, Samsung, zakładki telefonu, historia, ustawienia. Można sobie normalnie przeglądać internet, ale mówię, odpaliłem kiedyś YouTube i kilka minut oglądania żarło około 11% baterii, więc no, bateria jest taka, że może wytrzyma te 2 dni, jak się chce, ale to jest największa wada dla mnie tego zegarka, bo co z tego, że ma takie niesamowite możliwości, jeśli w tym momencie nie ma możliwości <laughs> jego użytkowania dłuższego, gdy jesteśmy poza domem, z dala od ładowarki, gdyż możemy pilnować, żeby zegarek nam się nie rozładował. To wspaniałe możliwości, ale niestety SPO2, ppm. No tutaj takie podstawowe treningi, więcej od razu, tak. Tutaj to już było, styl dowolny, 300 kalorii i tak dalej, i tak dalej. Jazda na deskorolce, co mnie właśnie denerwuje, bo jest jazda na deskorolce, na której nie jeżdżę raczej, a nie ma jazdy na hulajnodze. No. Mówię, te tarcze fajnie, dużo, w aplikacji Mi Fitness jeszcze więcej. Zegarek łączy się z aplikacją oczywiście bez problemu, nie ma problemu tym, nie ma żadnego eSIM, nie ma LTE, ale dzięki temu, o, ta tarcza na przykład, no, też mi się podoba na przykład, lubię tą tarczę, czasami ją sobie ustawiam, ustawianie tarczy jest tutaj nagminne u mnie w tym zegarku i tak dalej. Szczególnie mówię, że niektóre tarcze mają zbyt małe, jak dla mnie, mają zbyt małe cyferki, a w tym przypadku niedokładnie widzę, muszę się przyjrzeć i tak dalej. Ten chaos, ta tarcza po prostu ma większe, więc dlatego próbowałem zrobić swoją taką tarczą, ale nie, na razie nad tym pracuję, ale jeszcze mi to nie wyszło. Podsumowując, już chyba czas najwyższy na podsumowanie tego naszego testu. Zegarek jest bardzo dobry, jest świetnym zegarkiem, ma funkcję możliwości zegarków, które są dużo droższe. On kosztuje dużo mniej. Mi się go udało kupić na Amazonie, co ciekawsze. Było opóźnienie z przesyłką, czekałem, czy na pewno przyjdzie, gdyż nie wiem dlaczego, ale był dużo tańszy niż normalnie w sklepach. I w tym momencie zegarek miał przyjść biały, chociaż wolałem właśnie czarny, tak jaki przyszedł. Więc taka niespodzianka, jeśli chodzi o tą wysyłkę. Powiem, że nastąpiła, gdyż dostałem zegarek takiego koloru, jakiego właściwie chciałem.
Jeszcze co do baterii, więc to było fajne. No, różnica na cenie była sto kilkadziesiąt, czy nawet 200 zł, jeśli chodzi o to, że był szary, a czarny. To jakbym miał wydać 200 zł na sam kolor, to wolałbym wydać na jeszcze bardziej rozbudowany smartwatch 200 zł niż na sam kolor, który szary nie to, że mi nie odpowiadał, ale wolałem czarny. Ale nie było to jakąś taką dla mnie przeszkodą, która powodowała to, że mogłem zrezygnować z zakupu zegarka, choć wolałem czarny. To wybrałem jasny, bo był dużo tańszy, przyszedł czarny z opóźnieniem. Bałem się, czy na pewno dojdzie, bo na przykład opinie o sprzedawcy niekoniecznie były najlepsze, ale przyszedł, mówię, był około stu kilkudziesięciu do 200 złotych, nawet tańszy od innych, nie? Bo jak się wchodzi na Allegro czy do sklepów, to nagle te zegarki są super tanie wszędzie, a jak klikasz, to okazuje się, że dostawa 2-3 tygodnie z Chin, sprzedawca nie wiadomo co i strasznie się ci sprzedawcy powtarzają. No mówiąc, podsumowując tak już chyba, zegarek bardzo dobry, dobrze wykonany, ma świetne parametry. Jedyna wada to bateria, która powoduje to, że nie można zbyt długi, intensywny trening i już przydałoby się ładować. Jeśli zegarka tam nie używamy za bardzo, no to wtedy faktycznie może wytrzymać te 2 dni nam ten zegarek, ale tak to nie za bardzo. Zegarek porządny, mierzy BPM, czyli uderzenia serca, tak jakoś sobie mówię, saturację krwi, podobno nie najlepiej, sen. Sen jest taki, że patrząc, używając, nie lubię spać w zegarku. Męczyłem się śpiąc, ale już się przyzwyczaiłem. Bardzo nie lubię spać z czymś takim na nadgarstku. Obciska mi rękę, jest niewygodne, nie mogę usnąć. Przyzwyczaić się przyzwyczaiłem. Kwestia przyzwyczajenia, do wszystkiego się można przyzwyczaić. Ale wydaje mi się, że nie do końca prawidłowo mierzy. Że jednak ten sen nie jest taki, bo wiem, że na przykład po prostu leżałem, nie mogłem usnąć i ten sen pokazywał mi, że więcej spałem niż miało to miejsce w rzeczywistości. Dobra, trochę się rozgadałem. Mam nadzieję, że zegarek mogę polecić. Jest dobry. HyperOS to jest taki system na przykład w tych zegarkach S1 Watch i tak dalej.
I to powoduje, że ten zegarek, różnica jest taka, że wtedy zegarek ma mniej możliwości, nie można odpisywać tak na SMS-y, jak tutaj, nie ma klawiatury, nie ma nawet takich tam szablonów. Zresztą, szczerze mówiąc, w życiu użyłem ze dwa razy szablonu, że na przykład oddzwonię później i tak dalej. A tutaj mamy pełnowymiarową klawiaturę, której możemy naprawdę, kuwerty, na której możemy naprawdę napisać i odesłać wiadomość. Taka ciekawostka, nie? Że czasami można odebrać, czasami szybciej ten telefon. Telefon gdzieś leży, oczywiście można znaleźć telefon, no to podstawa chyba, że zegarkiem można znaleźć telefon i na odwrót. To jest bardzo przydatna funkcja. Zegarek dobry, bardzo dobry, jedyna wada to bateria. Pasek, o którym mówiłem, ma standardowe 22 mm. Tutaj łatwo go odpiąć i można wtedy zobaczyć. Tarczy jest bardzo dużo. Dla mnie te tarcze, co prawda, nie do końca odpowiadają, gdyż są za małe. Kolor czerwony, bo próbuję włożyć, jestem w panelu programisty, czy jak to się tam nazywa, od jakiegoś czasu. Muszę telefon włączyć w tej samej sieci i muszę, nie telefon, tylko muszę komputer włączyć do tej samej sieci Wi-Fi. O Samsung Watch Face i tak się zmienia, układa własną tarczę, ale to inna para kaloszy. Ja już podziękuję, pozdrawiam i wrzucam zaraz ten film. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania. Zegarek polecam bardzo.